Witam, witam. Dzisiaj będziemy eksplorować opuszczony ośrodek wypoczynkowy. Jak widzimy, tutaj już widzimy basen. Jak widzimy, baseny były dosyć duże i głębokie. Na ośrodku mieścił się jeszcze też hotel tutaj z restauracją. To są te pozostałości tam, co widzimy. To jest tak, ośrodek tutaj działał do 2008 roku. Po 2008 roku tutaj właściciel, który to jeszcze prowadził, sprzedał to innej spółce, która po prostu już tego nie otworzyła. Tutaj też został ten splądrowany, cały ten ośrodek rozkradziony. No i w zasadzie od tego 2008 roku ten ośrodek już nie funkcjonował. A ośrodek był dosyć fajny, ponieważ na jego terenie znajdowały się trzy baseny, kort tenisowy, boisko, miejsce do opalania, budynki gospodarcze oraz główny obiekt, w którym znajdowały się pokoje hotelowe i restauracje. Tu jak widzimy, tu było chyba kiedyś prysznice, przebieralnie, takie rzeczy. Zobaczymy tam trochę dalej. Widzimy, tu były prysznice. Zobaczcie, jak to jest w krótkim czasie, jak to zostało zrujnowane. Czy w krótkim, jak krótkim, no to jest już tam powiedzmy te 12 lat, ale to wygląda, jakby tu 30 lat to stało. Niesamowita dewastacja takiego po prostu tutaj obiektu.
Zakaz skoków do wody. No jeszcze basen z innej strony. Sześć tych stanowisk było. Szóste stanowisko. Do tego budynku nie będziemy wchodzić, bo tam widzę, że bezdomni się zaaklimatyzowali. Widzicie, tam jest pranie mają rozwieszone. Nie będziemy im tam przeszkadzać. Nie wiadomo, jak tam jeszcze się tam zareagują na to, jak tam ktoś wchodzi w ogóle. Ale z tego, co tam już inni eksploratorzy byli, to tam w zasadzie też nic nie ma. Bo ten budynek tutaj, co tu widzimy na tym, on spłonął, tam był też pożar. Mogę wam to nawet linka wrzucić zgaszenia tego pożaru, bo tu też było kręcone. Możemy zobaczyć, jak ten teren jest duży. O, przybliżę, tu widzimy ten dach spalony, co mówiłem, się ten budynek podpalił. Tu jak widzimy, też tu coś było, no tak jak wam czytałem, no ośrodek był dosyć duży i fajnie wyposażony, no. Ale jak widzimy, no, jeżeli to przejdzie w jakieś nieodpowiednie ręce, no potem tak te ośrodki kończą, no niestety.
Po chwili chodząc tutaj usłyszałem kroki na górze, po czym zszedł bezdomny. Już nie kręciłem wtedy, ale był bardzo miły, porozmawialiśmy. Nie mam nic przeciwko temu, że tam chodzę. Jeżeli podobał wam się ten film, wiecie, co zrobić. Łapkę w górę i kliknijcie subskrypcję. Dzięki za oglądanie.